Yo, cześć, siemaneczko, jestem Elvisoo, więc moi drodzy, bardzo, ale to bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale serii Minecraft Survival. W tym odcinku będziemy robić coś oczywiście niesamowitego jak zwykle, no i też troszeczkę nielegalnego, ale do rzeczy. W tym odcinku nie, nie bez powodu jest ze mną Albercik, czyli mój konik, i nie bez powodu jestem u niego w zagrodzie, ponieważ w tym odcinku będziemy musieli rozmnożyć Alberta z, z Bobem, czyli z osiołkiem Abry, który, jest, który teraz, teraz oczywiście jest u Abry. No i ponieważ będziemy e, taką fajną rzecz robili, pewnie już każdy zauważy na, na miniaturce, że to jest jakieś dziwne zwierzę, ale to nie jest koń, ale to nie, a, i to nie jest osioł. Ponieważ w tym odcinku stworzymy muła, czyli po prostu krzyżówkę. No, czyli, czyli po prostu jak e, rozmnożymy konia i osła, to wyjdzie taki inny gatunek zwierzęcia, czyli muł, czyli taki po prostu e, o, e, osłowaty konik, czyli taki coś po prostu dziwnego i w tym odcinku będziemy po prostu go stworzyli, ale to nie jest koniec, ponieważ na niego można nałożyć oczywiście skrzyneczkę i siodło, czyli w tym odcinku będziemy e, robili i mega, i mega rzadkie zwierzę, i mega tajny, i mega dyskretny magazyn, więc to będzie serio coś mega grubego i mega wam polecam ten odcinek oglądać do końca. W tym momencie każda osoba, która strzeli suba oraz napisze w komentarzu osiołek, otrzyma ode mnie serduszko, czemu nie, ale trzeba kanał oczywiście subować, bo ja to będę sprawdzał. A my już lecimy, ponieważ to jest dość trudne wyzwanie. Po pierwsze, żeby je rozmnożyć, potrzebujemy dwóch złotych jabłuszek. Okej, raz, dwa. Tylko musimy jeszcze wbić po golda oczywiście, ale tak, ale, ale tak ogólnie. Mega się tego boję, ponieważ to jest bez wiedzy Abry, więc po prostu może dam jakieś pieniążki, żeby on nie był na mnie zły, ale no wiecie, bo on o tym absolutnie nie wie i ja, i ja chcę, żeby on, on o tym nie wiedział, bo, bo, bo tak, bo wtedy będzie chciał po prostu tego muła zobaczyć i wtedy wyjdzie na jaw, bo jak on na nie sobie usiądzie i zobaczy, że, że on tam swoje całe bogactwo, no to iks de, on sobie tam sobie, i tam, i on sobie tam po prostu może wziąć, to było dość niebezpieczne, ale spokojnie, ja mam już na to fajny plan, po prostu sobie, sobie teraz zmienimy po osiołka Boba i pójdziemy z nim do mojego domku i tam po prostu je rozmnożymy. Oczywiście Bob wróci na swoje miejsce, żeby się nikt nie martwił o to. Bob będzie absolutnie bezpieczny. O, aha, bo on jest na linii, no tak, zapomniałem o tym. Dobra, cyk, cyk, cyk. Okej, Bobek, lecimy zaraz do mnie, ponieważ trzeba zrobić nowe, fajne zwierzątko. I, i to będzie właśnie i, i, jednocześnie zwierzątko i magazyn, więc tak trochę iks de, ale spokojnie, ważne, że ten muł będzie szczęśliwy. Dobra, uwaga, uwaga. E, czy każdy jest teraz na to gotowy, ponieważ to będzie dość, dość, dość zwariowane. Dobra. <gasps> Nie, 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 nie. Nie, nie! O ja cię, ej, ale się wystraszyłem, ej, co ten typ tutaj robił, to ja nie mam zielonego pojęcia, ale ważne, że go już w tym, w tym miejscu nie ma, spoczko, dobra. I teraz moment kluczowy na ten odcinek, natomiast Bob i Albert będą mieli maluszka, ale ten maluszek będzie taki wyjątkowy, sami zobaczycie, jak on będzie śmiesznie wygląda. Uwaga, uwaga, czas, start, ale teraz koniecznie strzelcie suba i dzwoneczek, bo chyba się, się należy, co? Dobra, uwaga, cyk, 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 udało się. I teraz tylko spójrzcie na to. Mały, mówi się to, jaki on jest słodki, tylko no to jest taki trochę iks de, ponieważ on nie jest podobny ani do Boba, ani do Alberta, ponieważ to jest po prostu taki osiołek i konik w jednym, bo on jest ogólnie jak urośnie duży jak koń, A, i no i ma oczywiście ośle uszy i taki pyszczek właśnie ośli. I to tak bardzo, bardzo fajnie wygląda. I właśnie na tym maluszku dzisiaj będziemy robili najbardziej tajny magazyn na świecie. No może i to nie być jakieś mega łatwe, ale ważne, że w tym odcinku to, to, to zrobimy. No i po prostu będziemy mieli swoje całe bogactwo schowane w jednym miejscu i nikt tego za żadne skarby nie, nie będzie mógł odnaleźć. Dobra, ale w tym momencie musimy tylko iść po złoto, ponieważ musimy Abrze za to zapłacić. W ogóle on, on, on o tym nic nie wie, więc to jest też trochę niebezpieczne, ale o to chodzi właśnie, żeby on o tym, o tym nie wiedział, bo jak on się o tym dowie, to on może mi będzie chciał, chciał tego maluszka zabrać, a to by było dość nieciekawe. Dobra, skrzyneczkę bierzemy tylko sobie. Dobra, i teraz tylko musimy iść Abrze dać e, pieniążki za to, bo jak on się o tym dowie, szczerze, nie będziemy mu dawali ani jednej tabliczki, żeby on nie wiedział, od kogo to jest i żeby on nie wiedział, za co to jest. O, o to właśnie w tym chodzi i mam nadzieję, że ona zaraz wypali, bo jak nie, to może być taka malutka lipa, ale spokojnie, ja tam wierzę w to, że będzie okej. Dobra, dajmy tutaj skrzyneczkę, w której niepozornie, ale to absolutnie niepozornie będzie tyle złota. I on, on w ogóle nie będzie wiedział, o co w tym chodzi, bo to jest gościu. Jest jakaś tabliczka? Nie ma żadnej tabliczki. I to będzie mega ciekawe i zobaczymy, jak Abra na to potem zareaguje, bo jestem tego też dość ciekaw, wiecie. No, dość tego jestem ciekawy. Dobra, ale spokojnie, zaraz, teraz tylko musimy wbić i żeby ten... Gdzie on jest? Gdzie on jest? Czy on uciekł gdzieś? Ej, gdzie on jest? Gdzie on jest? Halo? Ej, przecież on tutaj, on tutaj był... Co? Ej, gdzie on jest? Osioł, mułku, mułku! Ej, czy on gdzieś uciekł? No to przecież on jest e, mały na jedną kratkę i on mógł tędy wyjść. Ej, bo jak on teraz gdzieś zwiał. Nie, nie możemy tego dopuścić, musimy go w tym momencie znaleźć, bo może być teraz zaraz straszna lipa, jak on gdzieś uciekł, a my nie będziemy wiedzieli, gdzie on jest. Nie. I gdzie on jest? Bo ty, przecież on jest malutki i on się jeszcze tak nie ogarnia w terenie. Jest! Ej, ale mi zaraz zrobił stracha. Ej, ale to jest w ogóle jakiś żartowniś, bo już myślałem, że on uciekł i już myślałem, że będę go musiał po całym serwerze szukać, ale na szczęście aż tak daleko nie uciekł. Będziemy go musieli zaraz tam koniecznie przypiąć, bo jak on nie ucieknie, to będzie no dość nieciekawie, przyznam, to będzie po prostu dość nieciekawie. Dobra, lecimy teraz tutaj gościu, lecimy, lecimy. No i zobaczymy, jak ci się spodoba twój nowy domek, ponieważ no właśnie nie wiem, czy on, czy on ma w tym miejscu mieszkać, czy my musimy dla niego jakąś tajną zagrodę zrobić, żeby po prostu nikt o nim nie wiedział, bo jak ktoś się o nim dowie, to może być coś nieciekawe, bo sobie na niego usiądzie, wydusi sobie E, a tam zobaczy, że w tym miejscu będzie moje całe bogactwo. No to by było dość nieciekawe, ale spokojnie, teraz tylko czas go wyhodować. Ale po pierwsze, żeby ten słodki maluszek urósł, musimy zrobić jedną bardzo istotną rzecz. Uwaga, uwaga! W tym miejscu mam oczywiście swoje sianko. Mam tego oczywiście około staka i właśnie po to jest mi ten stak, żeby zrobić coś, coś, coś mega hardkorowego. A już wam pokazuję, o co chodzi, bo to jest też dość ciekawe, ponieważ dzięki temu sp sp sprawimy, że ten mały mu urośnie. Dobra, cyk, cyk, cyk. No i no w sumie, ej, tak, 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 tak sobie tak pomyślałem, bo my, bo my go będziemy musieli jakoś oczywiście nazwać, nie? Ale skoro mamy już Boba, a mamy Alberta, a, a to są chłopcy, to możemy chyba dać mu imię żeńskie, żeby to była dziewczyna, co wy na to? To jest też dość dobry pomysł, ale uwaga, uwaga. Teraz czas, żeby ten mały muł urósł i żeby był, no, dużym, dużym mułem. Dobra. Ale Elvis, jak ty chcesz to zrobić?
Tan, tan, tan. Uwaga, uwaga, widzicie? I teraz ten maluszek stał się ogromnym mułem. Ej, spójrzcie, jak on mega fajnie wygląda. On wygląda kompletnie inaczej niż y, jego rodzice, więc teraz iks de, ale spokojnie, dobra. Ale teraz, ale teraz musimy tylko wbić po siodło i po skrzynkę, żeby był oczywiście w pełni gotowy do tego, żeby być moim, no, przenośnym magazynem właściwie, bo ej, szczerze, to jest idealny pomysł na przenośny magazyn, bo właściwie jak damy tam skrzynkę i damy tam swoje bogactwo, to będziemy mogli z moim całym bogactwem jeździć po świecie. I to jest idealny pomysł, dobra. Ale po pierwsze, damy tutaj siodło, a po drugie, musimy wziąć jeszcze taką skrzyneczkę, ponieważ nie wiem, czy wiecie, ale na niego właśnie można nałożyć skrzynkę i to jest też bardzo ciekawe. Dobra, uwaga, uwaga, tu jest oczywiście muł, proszę bardzo. A, musimy go jeszcze oswoić, ej, kompletnie mi to wyleciało z głowy, że on musi być oswojony, o, ej, ale szybko w ogóle, ale szybko, lol, ale on fajnie wygląda, spójrzcie tylko, on wygląda tak śmiesznie i to mi się właśnie w nim podoba, dobra. Czyli dajemy teraz to siodło i możemy już na, już na nim w ogóle tutaj jeździć, czyli spoczko. Chyba, chyba możemy go już nawet uwolnić, co? Chyba nie będzie teraz, teraz uciekał. Dobra, cyk. I teraz dajemy tutaj tylko skrzyneczkę. Cyk, widzicie tylko to? To jest muł i on ma na sobie skrzynkę i w tym miejscu jest mnóstwo miejsca, w którym możemy da, da, dać właśnie moje wszystkie skarby. Ej, to jest szczerze dość ciekawe, więc zaraz tylko wbijemy, ponieważ nie wiem, czy wiecie, ale w tym miejscu mam, tylko nikogo nie mówcie, tajny magazyn, w którym mam oczywiście swoje najcenniejsze itemy na świecie. Ale po pierwsze, w tej skrzynce mamy mnóstwo totemów, które zdobyłem i z rajdu, i z, i z, i z, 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 nie wiem, nie wiem, jak to się nazywa, z wizyty, tak, z wizyty w, w Leśnym Dworze, więc to jest serio też bardzo fajne, że mam tego aż tyle, bo szczerze, mam tego chyba dożywotni zapas, nie? Dobra. A tutaj mam w, w tej skrzynce takie narzędzia głównie, trójzęby, kilofy i wędki. Dobra, tutaj mam T N T, czyli też coś bardzo cennego, ponieważ żeby zrobić tak T N T jest potrzebne chyba pięć staków tego prochu od creeperów, to jest bardzo dużo. No i w tej ostatniej skrzyneczce mam tyle rzeczy. To jest ogólnie ta mega rzadka zbroja kolczasta i mnóstwo zbroi diamentowych, no i to oczywiście te dzwony, których mam mnóstwo i je trzeba też koniecznie schować. Dobra, ale po kolei. Najpierw chyba wbijmy do mojego drugiego tajnego magazynu, w którym mam też bardzo cenne itemki, ponieważ mam tam i złoto, i szmaragdy, i diamenty, i wszystko w ogóle, wszystko w ogóle, dobra. A więc tak, złoto musi być zawsze pod ręką, emeraldy też, bo to jest coś, co jest dość często używane. Ale diamenty, to no, no szczerze, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, to jest coś, co nie jest wcale aż tak często używane ze względu na to, że już mam wszystkie diamentowe itemki, wszystkie są gotowe wręcz do użytku i na wszystkich mam właściwie mending, no, no może i, i, i prawie na wszystkich, bo mam na, na zbrojce całe, mam tutaj na mieczu, mam na kilofie, tylko na dwóch moich narzędziach nie mam. Więc to jest po prostu nie aż takie przydatne, czyli możemy sobie... Ej, nie, możemy sobie zrobić tak, dobra. To jest już, już w ogóle dla mnie takie wariactwo, że ja się nie, nie mogę wysłowić. W końcu robimy taki tajny magazyn, że nikt nie będzie miał szans go znaleźć. Dobra, mamy już stack bloków diaksów. Wow, ile to jest siano, tylko spójrzcie na to. Stack bloków diamentów, lol, no to przecież to jest iks de kompletne, dobra.
Cyk, a teraz gościu tylko uważaj na to. Wkładamy to w tym miejscu i już mamy nasz pierwszy item w naszym, no można na, nawet tak powiedzieć, nie-, nielegalnym magazynie, bo wszystko ogólnie na serwerze to jest tajne, jest nielegalne, ale z tego co wiem, na, na pewno każdy ma jakąś swoją tajną bazę, gdzie trzyma swoje skarby, no dosłownie każdy musi tego mieć, dobra. Ale do rzeczy, mamy tu jeszcze emeraldy, które no w sumie wiecie co, chyba też tam możemy wziąć, bo to nie jest aż takie cenne, no a jak się je używa, no to wiecie co, weźmy tutaj tak, no uznajmy, że zostawimy tutaj taki z jedenaście szmaragdów i jak będziemy potrzebowali, to po prostu tutaj użyjemy, spoczko. A resztę możemy chyba schować, bo to nie jest aż takie potrzeb-, potrzebne, potrzebne w, w ogromnej ilości, więc chyba wystarczy nam tego tyle. Dobra, czternaście tego będzie, a łącznie siedemnaście bloków szmaragdów. Ja przecież to jest tyle kupa siana, no lol. Ile ja mam tego... Ej, w sumie to możemy chyba, wiecie co? Chyba i-, jeden M nam tutaj wystarczy i możemy sobie zrobić jeszcze dwa bloki emeraldów. Raz choć śmierć, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Czekajcie, dobra. Lol, dziewiętnaście bloków szmaragdów, przecież to jest tego tyle. Gościu, przecież jest za co bym mógł s-, s-, sobie całe miasto kupić. No lol, dobra, chyba muszę iść, iść tylko zaraz spać, bo już się w ogóle ciemno robi, a wolałbym, żeby tutaj nie było żadnych mobów, wiecie o co chodzi, dobra. Ale teraz czas tylko tutaj włożyć, lol, mam już tutaj tyle cennych itemów, ale tutaj mamy jeszcze inne rzeczy, które możemy tutaj umieścić, jakieś tam totemy, slimebole, name tagi i inne ogólnie bardzo, ale to bardzo cenne itemki. W ogóle mogę już iść spać, więc spoczko, chyba, chyba się po prostu teraz drzemniemy, żeby nie było, że mamy tutaj noc i nam będzie tutaj mnóstwo creeperów właziło, bo tego bym wolał jednak uniknąć, rozumiecie chyba, dobra. Ale teraz uwaga, uwaga, moi drodzy, bo tu jest mój tajny magazynik, wbijmy sobie teraz do niego. I tak, tak, mam tutaj tyle tych totemów, że właściwie mam tutaj ich, ich, ich zapas na całe życie, bo ja w sumie, jakbym, jak, jak, jak ja właściwie umieram, to chyba najwyżej raz, raz w miesiącu. No może i trzy, <laughs> ale chyba, chyba nie są mi aż tak potrzebne, więc uznajmy, że weźmy sobie ich tutaj tyle i niech w tym miejscu około, no właśnie, pięciu ich zostanie, a, a resztę teraz schowamy, dobra. Cyk, tylko tam musimy sobie teraz wbić i w sumie to jest tego i, i tak bardzo dużo, wiecie? Dobra, tylko, tylko teraz tutaj cyk. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dobra, to, to nam zajęło w ogóle mnóstwo miejsca, no ale w sumie czegoś, e, czegoś nie robię do takich cennych itemów, nie? Dobra, ale teraz czas na resztę, dobra. W sumie teraz w tej skrzynce co jest takiego jeszcze cennego? Potka na siłkę, na pewno potka na siłkę, bo ona jest też bardzo rzadka, a w sumie mi się je udało nie, niedawno zrobić, więc w sumie może i mam tam dwie w magazynie, ale gdyby one, one mi zginęły, to możemy mieć jedną zawsze zapasową, dobra. No i takie na pewno, na sto procent, bo one są takie u nas rzadkie, bo żeby je znaleźć, to trzeba jednak mnóstwo łowić albo chodzić po cave'ach, a w moim przypadku to akurat było chodzenie po cave'ach, dobra. Teraz uwaga, złote jabłuszko, czyli też, no... Szczerze, chyba nie ma rzadszych rzeczy niż e, e, właśnie takie, bo żeby je zdobyć, trzeba się tyle nosić po świątyniach. A ja akurat je znalazłem w spawnerze, więc też bardzo fajnie. Nie, nie, przecież nie, nie to, przecież ja nie mam, ja mam od Maćka, zapomniałem. Maciek mi je dał, no tak, dobra, spoczko. Mam tutaj ile jeszcze miejsca? Raz, dwa, trzy, cztery wo wolne, wolne sloty. Chyba, chyba nam powinno to tyle wystarczyć, wiecie, to nie jest jakoś dużo, ale to nie jest również jakoś mega mało, dobra. Ale co mamy tutaj jeszcze takiego cennego? No oczywiście, że moje slime ball, no wiecie co? Uznajmy, że tutaj około pół staka sobie zachowamy w tym miejscu. Okej, porządek tutaj musi być. To jest oczywiście Boba, ale no tak tego, przecież to jest u nas takie rzadkie, że chyba jeden, Je-, jeden slime ball kosztuje, no nie wiem, z szesnaście golda, przecież to jest tyle siana, gościu. Okej, mamy tutaj tylko jeszcze trzy miejsca, ale to nie jest oczywiście jakoś mega mało. Możemy wbić po jeszcze resztę cennych itemków, zobaczymy, co tutaj się nam jeszcze zmieści. Tutaj chyba już nie ma nic takiego cennego, co? Tu jest to. Trójząb, to gościu przecież trójząb, przecież to jest tak rzadka rzecz, żeby ją zdobyć, to trzeba tyle pływać i tych właśnie e, utopców szukać, więc też go sobie tutaj zachowamy. Dobra, mamy jeszcze tylko tutaj dwa wolne miejsca, no ale w sumie dwa miejsca to jest i tak bardzo dużo, co nie? I no musimy go nazwać jeszcze. Ej, ale mi to wyleciało z głowy. Gdzie jest name tag? Tu jest name tag. Przecież on musi mieć imię. A, a, a właściwie to chyba nawet ona, co wy na to? Niech to będzie ona, tak to musi być ona, bo mamy już tutaj dwóch chłopów, więc teraz musi być nie chłop. <laughs> Dobra, a więc tak. Mam już idealne imię, bo sobie wymyśliłem przed odcinkiem. Józefina, tylko spójrz na to, Józefina to jest chyba idealne imię dla mulicy. No właśnie, to, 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 to nawet że nie jest muł, to jest mulica. Siema, siema, dobra. Ej, w sumie to fajnie. Mamy tutaj nasz magazynik, ale musimy jeszcze wbić po dwa ważne itemy, które możemy tam schować. Ale czy tu jest, coś będzie, czy nie? T N T, no tak T N T, tutaj nie, nie, nie ma już właściwie... I dzwony, i dzwony, ale to dzwony zaraz sobie ogarniemy. I w sumie chyba będziemy musieli trochę tych to, to, totemów stąd wyrzucić, żeby móc resztę cennych itemów tutaj schować, wiecie? Bo ich tu jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć totemów nie, nieśmiertelności w jednym miejscu. No chyba teraz zbyt dużo, co? Bo gdyby ktoś to jednak znalazł i by je wziął wszystkie, i to ja bym tego serio nie, nie, nie przeżył, serio. Dobra, tutaj może coś. Dzwony, tak, dzwony, przecież żeby zdobyć tyle dzwonów, to trzeba tyle wiosek znaleźć. No ja cię. Dobra, a więc tak. E, elo, Józefina, elo. I to jest wręcz idealne imię dla muła. Właściwie to dla mulicy, dobra. Wiecie co? Jeden totem możemy stąd chyba wziąć, żeby nie było, że tutaj są same totemy, wiecie? Możemy ten jeden stąd wyjąć i włożymy go do tej skrzynki. Czemu by nie? Dobra, cyk. Ło, ej, wyleciały celiny, dobra. To, to jest oczywiście Boba. I tutaj nie ma już właściwie nic aż tak cennego. No mój kilof na Secret to nie jest aż takie coś cenne, nie? To jest taki właściwie, no, w miarę normalny enchant, który można łatwo pozyskać. Dobra, ale w tym miejscu, tu, tu jest przecież mój ogromny magazyn, to możemy sam sobie wziąć. Hmm. Ej, w sumie, tutaj nie ma nic aż tak cennego, cośmy, cośmy mogli tam schować. No tak, ej. Książka na niezniszczalność, przecież to jest coś, przecież to jest coś, gościu. Książka na Unbreaking trzy, to jest też ogólnie coś, coś rzadkiego. I z tego co wiem, one się nawet Abry skończyły, więc wiecie, to jest coś już mega cennego. Dobra, a więc tak, mamy tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, czekajcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, nie, ej, ej, ale ja kompletnie nie umiem liczyć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, okej, czyli mamy tutaj łącznie piętnaście slotów, czyli mamy piętnaście cennych itemów, więc to jest bardzo dużo oczywiście, dobra. Ale z-, zaraz trzeba będzie oczywiście naszą, naszą mulicę Ju-, Józefinę schować, ale wpierw musimy odwieźć Boba do jego domku, żeby się, bo, bo właściwie jak, jak Abra tutaj wbije i zobaczy, że jego Bob jest u mnie w zagrodzie, to może być na mnie w ogóle zły, a ja się tak w ogóle cykam, że on się o tym dowie, że to jest też dość spor-, dość spory problem, bo w ogóle on żadnej zgody nie wyraził i gdyby on mi chciał Ju-, Józefinkę zabrać, to mogłaby być lipa, bo, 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 bo mi ją wziął swoimi wszystkimi cennymi itemami, a tego bym jednak, wiecie, wolał uniknąć, nie? Dobra, cyk, i teraz tylko trzeba ją jakoś, jakoś idealnie schować, bo szczerze, ona nie może być w tym miejscu, bo jak ktoś zobaczy zwierzątko.
Z tym, z tym, ze skrzynką, to oczywiste jest, że, ta, że tam coś jest, ale spokojnie, my ją sobie tak schowamy, że, na, że nawet jak ją znajdą, to się nie ogarną, dobra. I już mam nawet na to mega, mega, mega fajny pomysł. O, to są w ogóle moje owieczki, w ogóle spójrzcie, ile mam wełny, ja tutaj non stop to zbieram i możemy chyba sobie nawet teraz w tym momencie też trochę tego, tego zabrać, co wy na to, okej, cyk, cyk, cyk. No tak, no tak myślę, że możemy chyba sobie tego około staka wziąć, co wy na to, około staka i, i, i zaraz pole, polecimy naszą mulicę schować. W ogóle jak to brzmi? Mulica! No jest muł, ale mulica. Tego jeszcze chyba nie było nigdy. Oj, chyba nigdy, dobra. czterdzieści siedem, no to jest dość mało jednak, bo, bo chyba raz jak zbieramy, to jest tego ponad stack, czekajcie. Jakieś tutaj jeszcze owieczki, tak, są tutaj, są jeszcze tutaj, okej. I to nawet nie jest tak, tu, tu już będzie sześćdziesiąt trzy, okej, mamy tego ponad stack, więc bardzo fajnie. Stack i cztery, no to jest dość tego dużo jednak. I, i właściwie z tego coś by było można fajnego wy, wybudować, nie wiem, przecież ja mam tutaj tyle wełny, gościu. I no właśnie, możemy chyba sobie to, to teraz też odłożyć, co? Ja tylko to teraz cyk, cyk, cyk. Ej, gdzie... Czy już Boba odstawiłem? Tak, a już go ustawiłem, ale go nie przypiąłem. O nie, trzeba go, to, to, trzeba go zaraz koniecznie przypiąć, bo jak ona ucieknie, to oczywiste jest, że, że będzie na mnie, no bo ja, ja, ja tam z nim coś wymajstrowałem, więc w sumie trzeba go tutaj teraz oczywiście przypiąć, żeby on nie, żeby on nie uciekł. Dobra, cyk, cyk, cyk. No i Bob już jest u ciebie w domku i nie ma teraz Bob żadnych szans, żeby uciec, a nie Bob? Gdyby Bob, gdyby Bob miał skrzynkę, to, by, to, to bym sobie nawet tego nie zauważył, wiecie? Ale na szczęście jej nie ma, bo gdyby... Gdyby Abram miał swoje wszystkie itemy na Bobie, gdybym ja go pożyczył, to by się na mnie tak wkurzył. No ale spokojnie, na szczęście takie, takie też nie miało miejsca. Ale ja już mam idealną kampę, w której schowamy naszą Józefinkę, gdzie będzie, gdzie będzie wręcz idealnie bezpieczna i nawet jej nic nie grozi. Dobra, a więc tak, zacznijmy od tego. Weźmiemy sobie tutaj około dwóch staków dirta, to jest chyba dobry pomysł, ponieważ nie, nie wiem, czy wiecie, ale schowamy ją w takim miejscu, gdzie nikt nie wbije, gdzie dosłownie nikt nie wbija, dobra. To jest mój oczywiście wieżowiec, on jest trochę zniszczony, bo tutaj był, bo tutaj był intruz i tak dalej i tak dalej, on tutaj w ogóle kombinował, ale słuchajcie, w tym miejscu, dokładnie w tym miejscu, na tym piętrze, możemy ją schować i, i, i wtedy się absolutnie nikt o tym nie ogarnie, szczerze, absolutnie się o tym nikt nie ogarnie, więc tak, damy jej tutaj takie itemki i ona będzie mieszkała na piętrze i to będzie takie fajne, szczerze, bo, bo, bo który, który to jest poziom? To jest... To jest prawie setna kratka, przecież to jest bardzo wysoko. Ale w sumie na, na, na pewno będzie zadowolona, spoczko. Teraz tylko tutaj cyk, cyk, bo musimy ją tutaj też jakoś wprowadzić, nie? Dobra. A więc tak, gościu, a więc tak. Chyba od tego miejsca to ją wprowadzimy. Dobra, tylko tutaj cyk, cyk, cyk. Cyk, teraz tak tylko, dobra. Chyba się nam udaje, co? Chyba nawet to dość ładnie idzie. Dobra, tylko musimy tutaj w tym miejscu wykopać, bo to nam tutaj ewidentnie przeszkadza. Teraz tak tylko, tak na boku, dobra. Ej, to jest dość trudne wyzwanie, ale ważne, że musimy ją tam koniecznie wprowadzić, żeby nikt się nie ogarnął, że ona tam jest, szczerze, bo kto wbija na piętro mojego budynku? No chyba absolutnie nikt, dobra, szczerze, ja tam byłam kilka razy w życiu, więc, a, a, a co dopiero inni, dobra, tutaj musimy, musimy mieć tylko wejście w tym miejscu, dobra. Cyk, cyk, cyk.
Dobra, tak, tak, tak i tak teraz. Czy on już tutaj wejdzie, czy się nie, nie sklinuje? Ło, ej, spadłem i było blisko, abym może nawet spadł na sam dół. Dobra, zaraz tylko tutaj w tym miejscu cyk, bo ona musi jakoś tutaj ładnie wejść, żeby nie było z tym żadnego problemu, nie? Dobra, teraz tak tylko, tak. Spoczko. Dobra, i teraz tylko biegniemy po naszą mulicę. Ej, mu, to, to jest chyba moje nowe ulubione słowo, mulica. <laughs> Dobra, a więc tak, e, pani już tutaj e, widzę, że na mnie czeka, tylko sobie tutaj coś przekończę fajnego. Dobra, cyk, oczywiście jemy sobie tutaj baraninkę i lecimy na samą górę. E, eluwa, eluwa. Ej, ale się w ogóle fajnie na mule jeździ, bo on jest ogólnie trochę wolniejszy od konia, ale sam fakt, że wygląda bardzo, bardzo fajnie, tylko spójrzcie na te uszy. Te uszy ośle, to tak fajnie wygląda, lol, to jest genialne. Dobra, tędy wyjdziemy? Tak, chyba tak, dobra. Teraz uwaga, musimy ją w tym miejscu wprowadzić, to będzie dość trudne, ale co to jest za wyzwanie dla Elvisa, nie? Dobra, teraz tak tylko. Udało się, mamy ją, tylko spójrzcie, ile mam tutaj cennych itemów, to są moje właściwie najcenniejsze itemy, jakie wręcz posiadam, więc szczerze, oby jej nikt nie znalazł, oby jej absolutnie nikt nie znalazł, dobra, ale to nie jest koniec jeszcze, trzeba to będzie chyba zaraz jeszcze zatkać, żeby nie było, bo jak to będzie otwarte, to właściwie każdy może to znaleźć i tam wbić, ale tego bym wolał też bardzo uniknąć, bo jak tam ktoś wbije i, zob- i, i zobaczy, i zobaczy, że tam jest muł, to mogło być dość nieciekawie, dobra, więc tutaj i szczerze, jestem teraz tym taki zdenerwowany, że, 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 że się wręcz nie mogę wysłowić, bo gdyby, bo, bo gdyby ktoś ją znalazł, to bym mógł mieć takie z tym problemy, że po prostu by ją ktoś porwał i, i co ja bym wtedy, i co ja bym wtedy robił, ponieważ mojego konika już mi ktoś raz porwał i nie mam zielonego pojęcia, kto to był i nadal szukam sprawcy, ale non stop nie mogę go znaleźć, więc to jest trochę lipa, ale ważne, że mój Albert jest na miejscu i żeby jej też nikt nie porwał, bo to by była straszna masakra. Dobra, tylko tutaj teraz to jest cyk, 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 udało nam się, dobra. Tak, tak, tak. Okej, dziękuję Ci bardzo za pomoc w odcinku, tylko spójrzcie, ile mam tutaj tych bolga, serio, to są moje najcenniejsze itemy. E, dziękuję bardzo Pani Józefino, widzimy się oczywiście jutro, elo! Dobra, cyk, teraz tylko, ło, ej, ale nisko spadłem, ej, to było już dość niebezpieczne, dobra, tylko teraz tak, cyk i niszczymy tego grifa, żeby nikt się nie ogarnął, tylko dajmy sobie to w tym miejscu jeszcze. Tutaj musi być to wszystko ładnie, ładnie oczyszczone. Dobra, tak, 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 no chyba kwarc sam może być, tu jest w ogóle jakiś blok jeszcze, dobra. Postawmy to w ten sposób, dobra, cyk, cyk, cyk. I no w sumie to już jest, to już jest i tak bardzo ładnie i chyba się nawet tego nikt nie, nikt nie spodziewa, serio. Dobra, moi drodzy, tak czy siak bardzo, ale to bardzo wam dziękuję za oglądanie tego zwarionego, zwarionego, zwarionego odcinka. No i co? Subskrypcja, dzwoneczek, pędzia w górę i wbijajcie koniecznie na mojego Instagrama, ponieważ link będzie w opisie i tam za jakiś czas się będą pojawiały zdjęcia. I szczerze, mam nadzieję, że Abra się o tym nie dowie, bo mogę mieć takie straszne problemy. No ale są, dałem mu dwa staki złota, więc chyba powinien być zadowolony i się na mnie nie powinien aż tak gniewać. Dziękuję bardzo, subskrypcja, dzwoneczek, pędzia w górę, widzimy się jutro. Siemaneczko, eleczko, bo na moim kanale są codzienne odcinki. Eleczko, yo!